Pa, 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 tararara. Ile razy już powtarzałem sobie, że to koniec, pierdolę, nic nie robię. I nie mogę jakoś kurwa się powstrzymać, znów wyznaczam cele i się do nich wspinam. Świat mój dźwigam, w duszy światło światło miga. Z kim się nie ścigam, to nie moja liga. Wszystko nabijam, nabijam skrzydła, o całym świecie zapominam, lecę jak Ikar. Rodzina, muzyka, blaty Marycha, tym żyje, serce bije, oddycham. Tym wdycham i ciągle mało mi tak, mało dycha. Rymu fabryka, wiadomo ekipa. Uliczny szpital, medycyna w pletkach, na brudnych bitach zapierdalam od dziecka. Dolce Vita, pięć razy siódemka i wszyscy razem, cały czas Specnaz. Chciałbym przestać, ale nie potrafię. Zajaweczka sobie z kranu kapie, na ławeczkach taguję mazakiem. Nowe miejsca zaznaczam na mapie. Chciałbym przestać, ale nie potrafię. Muszę grać, robię rap, liczę papier. Nie ma szans, za mikrofon łapię. Coś tu wam po sobie pozostawię.
I jeszcze raz robię.
Tyle razy już powtarzałem sobie, że to koniec, pierdolę, nic nie robię. I nie mogę jakoś kurwa się powstrzymać. Znów wyznaczam cele i się do nich spinam. Świat mój dźwigam, w duszy mi gra, światło miga. Z nikim się nie ścigam, to nie moja liga. Wszystko nabijam, nabijam, łapię wiatr skrzydła. O całym świecie zapominam, lecę jak Ikar. Rodzina, muzyka, blaty Marycha. Tym żyje, serce bije, oddycha. Tym wdycham i ciągle mało mi tak, mało dycha. Rymów fabryka, wiadomo ekipa. Uliczny szpital, medycyna w pletkach, na brudnych bitach zapierdalam od dziecka. Dolce Vita, pięć razy siódemka i wszyscy razem, cały czas Specnaz. Chciałbym przestać, ale nie potrafię. Zajaweczka sobie z kranu kapie, na ławeczkach taguję mazakiem. Nowe miejsca zaznaczam na mapie. Chciałbym przestać, ale nie potrafię. Muszę grać, robię rap, liczę papier. Nie ma szans, za mikrofon łapię. Coś tu wam po sobie pozostawię.
Eee, tak. Lecimy, pa. Pa, pa. Tak, dobrze. Wszyscy się bawią, dobrze widzę. To jest dobrze.
S P Z! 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 S P Z!
Chciałbym przestać, ale nie potrafię.
Ale nie potrafię.
Cały czas Specnaz.
Dobrze, ostatni jeszcze numerek i naprawdę robię zabijkę. Pum, znikam, jak paprykarz.
Czekaj, mordo, ja tutaj wycierane plecy świeżo chłopie napierdala po plegarze. Dobry kot, kurwa.
Zdrówka dużo, ta, dużo zdrówka, fajna imprezka.
Dobra. Czy to jest Poznań, czy co jest, kurwa? Nie, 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 mi się wydaje, że Poznań stać, stać na wiele więcej. Zróbcie hałas! I teraz to był Poznań, kurwa! Co tam, mordo? O dobra, YouTube ostatnio wybierane. E, Hot Milf coś. Ej, dobra, to chyba nie to. <laughs> Mordeczko. Dobra, zróbcie jebany hałas!
Tam gdzie ja, tam gdzie ja. Jesteśmy ekipą dzisiaj, tam gdzie ja, tam ekipa moja, moja. Wszyscy pojedziemy sobie, fajny refren, dużo energii. Tak.
Tylko teraz przy tym ostatnim numerze każdy skacze, każdy śpiewa i rozpierdalamy to miejsce, ej!
Ekipa.
Tam ekipa moja, moja spora, tu elefanty.